Zobaczcie taki myk. Zobaczcie na te właśnie paski po prawej stronie, na górze, tej prędkości tego wszystkiego. Teraz dokładnie się patrzcie na te paski i wsłuchajcie się to, co teraz powiem. Chciałeś pokonać Dariusa na Alfce? Bardzo śmieszne. No i dobra. Dobra, cały czas go tam stukamy, żeby zdobywać te 5000. Okej. To jakbym był taki odcinek, taki typowo kurde. Kenjajowy, no to tak zabrzmiało trochę, jakbym mówił o bossie o Kenji, no ale dobra. Dobra, jedziemy. Jedziemy z tym śledziem. O, myślałem, że tam skrót będzie. Za bardzo finezja tutaj poszła. Dobra, daj trochę prędkości mi. Podzielmy się swoją magią. Znaczy w sumie to ty się dzielisz. Ja ci mogę trochę dać prędkości. Okej. No może i bez tego czasu mogłoby się udać, no ale już trudno. Chyba że będzie miał nieść bardzo dużo tego nitra. Okej, może się uda. Wiem, że na stracie prędkości, ale... Ech, nic to nie dało.
Units monitoring.
Oczywiście pewnie gdzieś tutaj nie widzisz w skrót, chociaż to nie było skrótu. Dobra, wyłączę. Dobra. Widzę, że mam policję. Zobaczymy, jak z naszym nowym autkiem pójdzie. Ale to co to jest? Kurde no.
Remaining units, be advised, vehicle went BCP, heading southbound.
No ja pierdzielę Niki, no i już mnie gonią, ja pierdzielę.
Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel.
A jednak Kenji. Dobra, to teraz może spróbujemy go wyprzedzić. Może teraz, kurwa. Kenji, jak chcesz dodać więcej gazu do samochodu, to naciśnij ten pedał na środku. Zobaczysz, będziesz taki szybki, że lepszy od rakiety jakiejś. Albo lepiej, będziesz lepszy od Mr. Panasonica. Nie, chodziło mi w sensie, że bardziej trzymamy się lewej strony.
No tak. Ech, ej, heros nie wyprzedzisz go, jak tak będziesz jechał. Wow, no co jest grane? No tutaj finezji to nie ma. No na pewno. Czekamy. Oczywiście Kenji, który się w ogóle nie śmieje. Tylko otwiera usta, żeby mu tam coś wleciało. <laughs> A co to już tam nie wiadomo. Jakie on tam ma fantazję. I dobra. 80% znowu tutaj nabite. Wow, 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 wow. No co to miało być? Dobra, jeszcze kolejne 5000. No i uciekamy w tradycyjny sposób. Ty, co oni tak szybko? Wow, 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 wow. I też tylko tego cwaniaczka trzeba dojechać do niego. Od tamtych żeśmy wzięli piątaka, od tego weźmiemy 30, bo jest cwaniakiem. No i dobra. Tutaj mamy czas, więc spoko. Spoko, jo. Dobra, tylko teraz trzeba go wyprzedzić. No patrzcie, no co za... No co za cwaniak, no. Oj, ty nie dasz 30, tylko dasz 50. Gdzie tam 50, 100 od razu. No i H. Przerzucamy gnój.
Southbound. Can I get units in the area to respond, please?
Okej, możemy sobie coś tam rozpierdzielić. Teraz ładny hamulec, drążkiem w lewo i jedziemy kolejny wyścig. O, też to czuję. To jest smak wygranej. O, dobra. Już tracimy panowanie nad maszyną, a tego chyba tam był skrót, niestety ona nie umie wjeżdżać w skróty. Okej, trochę mnie tak lekko podboostowałeś. O, policja. Czyż będziemy musieli gonić policję? Czy to oni będą nas gonić? <laughs> No, możemy też ich pogonić. Okej, czy tu będzie jakiś skrót? Tak, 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 tak. No, kurde, Niki! Teraz to musisz go wyprzedzić.
A, nie, co jest, no? Chciałem wyłączyć niki, a nie wyłączyłem czasu, no. No nie! Ja pierdzielę, przez tą głupotę swoją. Wow, już się udało uciec. Zajebiście. Dobra, szybko. O, dobra.
Units be advised, suspect was
To mnie chyba nie mnie ścigali, ale okej.
You have a green light to go ahead.
Gdzie to jest? No nie! Cholera jasna, no. Dobra. Może uda nam się Angie wyprzedzić. To byłoby fajnie. Okej, może tutaj? O. Kurde, no było blisko, no było blisko. Było tylko, żebyśmy jej nie dotknęli. Okej. Okay. Ach! Kurde. I 5000 poszło się jechać. Wo, co ty mi tak uciekłaś? Nie możesz mi tak uciekać. Balansujemy na zielonym. O, już nawet, o cholera, może się uda uciec. O, uda się. Cholera jasna. Dawaj, dawaj, dawaj. Musimy uciec. Gryf ucieknie, gryf ucieknie. Tak! Jest! <laughs> Udało się. Zajebiście. Uff. No i ja to już rozumiem. Co, gryf nie odleci? Oczywiście, że gryf odleci. To już musi iść save, bo to stracenie tego to byłoby masakra. Już nie? Dobra, wyłączę cię na chwilę. Fuck. Dobra. Jedziesz, jedziesz. Staraj się utrzymywać jedną linię. Ale Niki rządzi teraz, kurde. Nawet bez ulepszeń rządzi. Dobra, jeszcze jeden punkt. I został nam tylko jeden wyścig. Czyli z punktu do punktu. I to był też zarazem ostatni wyścig z Niki. Więc mogła się tak zajebiście popisać. No. Okej. Dobra, mamy jeszcze sporo czasu, to no tak, na taką demolkę sobie możemy pozwolić. Nie? I tu już powinna być meta. No zobaczcie, ile mamy czasu, to jest pozamiatane. Okej.
Kuneczka w prawo. I wszystkie ziemie nasze. <laughs> I czemu się śmiałem złowrogo? Nie wiem czemu. I teraz nachodzi pytanie, czy bohater poradzi sobie z wielkim apokalipsem, które właśnie zostało stworzone? Niestety tutaj przepowiednia się urywa i nie wiemy, czy bohater wygra, czy nie wygra. Wiemy tylko jedno, że zakończenie zna tylko jedna osoba. I to jest właśnie ten bohater. A tym bohaterem jest właśnie heros699 z imperialnych gryfów, z samego centrum Imperium Gryfów. I właśnie ja zamierzam pokonać dzisiaj Dariusa. Fuck, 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 dobra, nie, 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 błagam. No nie! Uff, finałowy boss. Zacieram ręce. Jedziemy. Samochodzik sprawny. Stoper sobie idzie, ok. Piloty w razie czego tutaj są. Nikt chyba do mnie nie zadzwoni telefonicznie. Więc co? Jedziemy. Oczywiście no na początku banan, no nie? Wyprzedzamy wszystkich i jedziemy. Teraz tak, minusem tych wyścigów jest to, że już nie ma monitorków i się z nas nie śmieją. Bo się zagadałem za bardzo, a nie patrzyłem na drogę. I Kenji, ale żeś tam wyszusował. Dobra. Fuck. No proszę, ja cię wyprzedziłem, Angie. Więc tutaj cię też wyprzedzę z łatwością. No nie. O dobra, może się uda. Zajebiście. I teraz panowanie, panowanie. Okej. Ach. No i mamy cię, ptaszku.
You know, I spent that money that you got framed for. I bought Nikki everything that you couldn't.
Nie? Ale my go jakoś dogonimy. A tu wjedziemy sobie w skróta. Slow motion jeszcze. No i żeśmy te... Kurde! A pierdziele, to nie tak miało być. Dobra, tu był ten zajebisty skrót.
Bęk w reklamę, oj biedne pieski. Nie chciałem ich zranić. Okej. Dobra, jedziemy tutaj. Pan tym skrótem nie wjechał, więc chwała mu za to. Nie. Literko. Taktyczne podrapanie się po włosach, jedziemy. Może i dobrze, bo slow motion czasem zwalnia. No właśnie. A ja powiem yes, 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 yes! Dobra, chyba się chciał zaśmiać, ale my akurat ładnie kończymy wyścig. I jest taki pewien odcinek, gdzie można po prostu nieźle nalurować punktów. Więc dobra. Też bym sobie pobruczał.
No one can touch me.
Nie mam zamiaru cię dotykać, Dariusie, wiesz? Mam ochotę cię po prostu tylko wyprzedzić. Albo po prostu uciec. Dobra. I widzicie, jakie tu są zakrętasy. I kuźwa, teraz spróbujmy... Jeszcze można wypaść. No. Teraz sobie wyobraźcie ucieczkę. Znaczy, no pewnie zaraz to zobaczycie, ale wiecie, o co chodzi. Że on będzie strasznie blisko. Co ty tam sobie gadasz? Do końca musimy po prostu nazbierać jak najwięcej się da. Czyli musimy teraz po prostu aktywować wszystkie skille, jakie mamy. Aktywować jazdę finezyjną. Nie wiem, co jeszcze. Ulepszyć naszego gryfa o tam 20 punktów. Levelować, no już levelować tutaj nie możemy. Już musimy, mamy tutaj maksymalny poziom. Jakieś może artefakty musimy dobre założyć, żeby dostać się do wygranej. Dostać się do wygranej? Co ja mówię? Żeby właśnie wygrać to. Dobra, wolniej, wolniej. I muszę tutaj idealnie zrobić, żeby to był idealny wyścig. Godny na moim kanale i będziemy teraz failować. Łomatko bosko.
Więc musimy zawrzeć wszystkie palce, które mamy na padzie. A mamy ich dokładnie 10. No chyba że ktoś jeszcze potrafi grać nogami, no to jeszcze by sobie dodał 20, znaczy 10 palców, to w sumie byłoby 20. Jakby ktoś jeszcze chciał... No co jest do cholery jasnej? No i teraz z całej pety. Musimy mu zasadzić całego luja z całej epy. No. Będę dalej walczył. Kurde, tylko żeby teraz mi nie uciekł. No ja pier... I ty teraz chciałeś na Alfce pokonać bossa, tak? Znaczy no, chciałem spróbować, nie? Ale widzisz, heros. To jest najlepsze auto na całej grze. Nie licząc oczywiście Dariusa. To jest najlepsze auto, a ty nie potrafisz wygrać tego Kenjoyu. No właśnie. No właśnie, i co powiesz? No właśnie nie wiem, co mam powiedzieć, bo trochę to jest dziwne. Dobra, hamulec, dobra. I tutaj. Jezus Maria. Nie, nie uda się, jest za blisko. Jak widzicie, mamy 121 tysiącków. Czy teraz nam się uda, czy się nie uda? Miejmy nadzieję, że się uda, bo mamy niezłe uda. <laughs> Dobra. Jedziemy. Dobra, po prostu muszę w pewnym momencie dobrze jechać hamulcem. Wow! No co to miało być? Widzimy się ponownie po cięciu. I tutaj jedziemy. Dobra, 10 tysięcy. Teraz cała prosta. Okej, uda się. Uda się! Tak! Jest! O! Bang, bang, bang! No. Co to są jaja? Tylko 200 zloty. 200 zloty za taki wyścig. Chyba wspomaganie tego Neville'a, ale dobra.
The keys are in the car. Enjoy it while it lasts. There's always someone out there who's a little faster than you are. And sooner or later, they're gonna catch up.
I przez sekundy widzieliśmy naszą postać. Dziękuję wam za obejrzenie calutkiej tej serii, tego odcinka i mam nadzieję, że wam się to wszystko podoba i widzimy się w nowych seriach na moim kanale. Do zobaczenia.
Show's over.